Co do Marcina Dubiela, e, znanego z programu Kondon Challenge, e, no to po prostu to on nie powinien się odzywać, bo e, pojechał tam o jakieś, mówi, że u mnie trenował trzy tygodnie, trenował u mnie tylko tydzień, tylko tydzień, doznał kontuzji, bo przyszedł na trening, e, jakby powiedzieć, e, kulał się z jednym z zawodników i zawodnik e, złapał go w gilotynę i po prostu go przeciągnął mu tą gilotynę. Faktycznie doznał tej kontuzji, mhm. i, ale trenował chyba tam cztery czy pięć dni, do, a później to już nie trenował, tylko przychodził. Faktycznie doznał e, kontuzji i ten zawodnik po prostu, e, ja to tam strasznie go opierdoliłem, że po prostu nie można tak robić, że ktoś przychodzi po, jakby początkujący, a on złapał za głowę i, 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 i go pociągnął za mocno. Takie rzeczy się e, zdarzają i to jest niedobre. I e, ja to rozumiem, że Mar- Marcin Dubiel może być jakby zły o to, ale to jakby powiedzieć, nie było, e, zawodnik, który trenuje cztery czy pięć lat, miał pokazywać technikę, a on po prostu e, zrobił źle. Ja po prostu go wyzwałem, powiedziałem, że jest głupi i w ogóle i powiedziałem, co ty robisz i, i że takie rzeczy w ogóle, bo to nie była walka, to była technika. Na techniki, na technice po prostu złapał go i go pociągnął. I, i on po prostu, to jest wina tej osoby. Myślałem, że zawodnik, który trenuje cztery czy pięć lat, trenując z kimś młodym, kogo wprowadza, że on będzie delikatnie mu pokazywał, a on po prostu mu pociągnął mocniej. I, i rozumiem Dubiela, że, że ma jakiś tam jakby o to żal, ale to nie była jakby moja wina, w sensie dokładnie można powiedzieć, że ja odpowiadam za to, co się dzieje na sali, ale ja też nie mogę przewidzieć, że człowiek, który trenuje cztery czy pięć lat i nikomu nic nie zrobił i jest wszystko dobrze, a nagle, może dlatego, że Dubiel zachowywał się arogancko, dlatego, że był bardzo taki pewny siebie, co to nie on, nawet nie umiał mówić do trenera, trenerze.
W jaki sposób, że co?
W ogóle już na pierwszym treningu o, pytał się mnie, czy jakieś sterydy ma zażywać, czy coś tam. Ja mówię, że ja nie jestem od brania sterydów, są jacyś specjaliści, do których niech się zwróci, bo ja jestem trenerem od M M A. Po drugie, nie rozumiem, gdzie zawodnik chce już od pierwszego dnia brać sterydy. Wiadomo, że sterydy czy jakieś środki wspomagające są dostępne i ludzie oszukują system, że biorą takie rzeczy, ale ja tego nie polecam i ja, ja tego nie, nie rozpisuję i nie, nie staram się jakby, bo uważam, że ja mógłbym zaszkodzić tym młodym ludziom i uważam, że, że, że bez sensu y, to mm, to, to robić. On nie powinien w ogóle takich rzeczy, bo w ogóle nasz, ja do Szyszki się zwróciłem, a odezwał się Dubiel. Dubiel, znany z programu Kondon Challenge, będzie, który trenuje amatorsko, będzie mi mówił, że, że, że jestem słabym trenerem. Po co się wtrąca w ogóle w to, co ja mówię do Szyszki? Także jeżeli, jeżeli oni się czują obrażeni, że ja ich obraziłem, to, to jeżeli prawda ich obraża, no to ja ich mogę przeprosić nawet, ja nie mam z tym problemu.
Znaczy to jest tak, że z trenerem Szyszką tak jakby no mamy, no jest chyba wszystko wyjaśnione, tak? Czyli bardziej trenera zabolały te słowa Marcina Dubiela.
Tak. Tak, znaczy no ja rozumiem tam trenera Szyszkę, że on e, jakby tam ma jakieś te, ale ja też mam swoje zdanie i, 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 i je wyjaśniłem.